Witaj, Dominiku.
Dzień dobry, witam serdecznie.
W pierwszej kolejności chciałbym, abyś przedstawił się naszym widzom z imienia i nazwiska oraz swojego zawodu, zanim przejdziemy do naszego głównego tematu wywiadu.
Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Dominik Ciecierski i jestem prawnikiem. Zarządzam kancelariami prawnymi, które pomagają przedsiębiorcom w, w rozwiązaniach codziennych współczesnego, współczesnej, współczesnej, związane z współczesnym biznesem.
No właśnie, Dominiku, jesteśmy na wyjątkowym wydarzeniu, jakim to jest wydarzenie premiera najnowszej i chyba jedynej tak naprawdę w Polsce publikacji pod nazwą Szable Marszałka Józefa Piłsudskiego autorstwa pana Janusza Jarosławskiego. Czy twoim zdaniem tego publikacja tak naprawdę właśnie powoduje to, że jednak coraz, że, że jest tutaj jakby iskierka, albo inaczej mówiąc, kamyk kolejnego wkładu do, do naszej historii, właśnie do gromadzenia informacji e, chociażby o samym e, marszałku Józefie Piłsudskim, kiedy tak naprawdę właśnie czytelnik ma okazję zobaczyć te dwadzieścia szabel, które istniały. Nie wiem, nie wiem osobiście, ile tak naprawdę ich pozostało, bo wiem, że w tym muzeum mamy dziesięć szabli do obejrzenia. Czy warto właśnie, żeby takie książki, tak jak ta, ten dzisiejszy album, żeby coraz więcej ukazywało się, aby jednak ta nasza historia polska była utrwalana na papierze?
Oczywiście tutaj e, odpowiedź jest oczywista. Oczywiście, że tak. Uważam, że wszelkie rodzaje takiego publikacje są nawiązaniem do spuścizny historii, którą należy wskrzeszać i nadawać jej jak najbardziej współczesny charakter. Ja jak najbardziej jestem wielkim, oprócz prawnikiem, jestem miłośnikiem historii i zawsze bardzo wspieram osobiście i kibicuję takim inicjatywom związanym właśnie z takimi wskrzeszaniem, jak, współczesno, współczesny jakby aspekt tego, co było już kiedyś, po to, żeby każdy mógł mieć do czego wracać, wspominać tak ważne, istotne dla naszego kraju i historii wydarzenia, które, no powiedzmy sobie szczerze, no na co dzień nie towarzyszą, chyba że jakimś jubileuszom czy wydarzeniom historycznym, które są takim, taką właśnie nawiązaniem do, do historii.
No właśnie pan powiedział wartościowe zdanie, że, że właśnie nie na co dzień nam towarzyszy ta historia. Oczywiście większość osób w obecnych czasach jest zabiegana, myśli tylko o biznesie, tak naprawdę o tych zarobkach, o tej pracy, a jednak tutaj o tej historii też warto nieraz pamiętać.
Tak, myślę, że współczesne czasy, trzeba przyznać, że dosyć częst-, trudne czasy, powodują, że w przyszłości wydawałoby się, że nie ma miejsca na takie właśnie momenty, w których możemy się na chwilę zatrzymać i zastanowić się o tym, jak było kiedyś. A tak jak codziennie w życiu widać, na historii można wiele się nauczyć. Historia jest bardzo dobrym drogowskazem dla przy-, na przyszłość. Myślę, że którą można wykorzystać nawet w życiu codziennym, nawet prowadząc firmę i, i wiedząc, jaka może być przyszłość historyczna.